Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Dzisiejszy temat to grawerowanie. Wiele osób myśli, że do grawerowania trzeba mieć CAM'a i tam ustawić wszystkie ścieżki i w ogóle i wygenerować super długi kod, ale okazuje się, że na sterowniku Haas jest taki fajny, prosty jeden kod G47, który potrafi zarówno grawerować dowolny tekst, znaczy to, co wpiszemy w nawiasie, to wygrawerujemy, jak też grawerować na przykład numery seryjne. No i w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak on działa i jak go użyć w praktyce. Zapraszam do oglądania. Całe grawerowanie z poziomu sterownika na szczęście da się załatwić jednym kodem. Natomiast zanim to zrobimy, wywołam sobie narzędzie, włączę obroty, funkcje przygotowawcze i ja lubię sobie też przejechać na G0 po obrysie kostki, na której, albo miejsca, na którym będę grawerował. Dzięki temu łatwiej będzie mi wizualnie zobaczyć, czy ta grawerka się mieści, czy jest w dobrym miejscu, czy jest wycentrowana, bo niestety podajemy lewy dolny narożnik grawerki i od niej leci wszystko. Wpisałem więc G47, kliknąłem helpa, no i mam pełny opis. I tak naprawdę na tym mógłby się film skończyć, ale oczywiście nie jesteście tutaj po to, żeby czytać helpa, tylko jesteście po to, żeby zobaczyć, jak to działa w rzeczywistości, więc spróbujmy sobie taki G47 dla przykładu opisać. Wmaluję P0, czyli będę chciał robić grawerowanie tekstu. Wmaluję I0 J10, czyli pod zerowym kątem do osi X+, na wysokość 10 mm każda litera. Pozycja startowa, od której rozpocznę, to x minus 40, no bo detal ma 41 symetrycznie na jedną i na drugą stronę, 82 gabaryt, natomiast po y minus 5, bo wysokość tekstu to 10, czyli w ten sposób będzie wycentrowany po y. Wartości R i Z, jak przy każdym cyklu wiertarskim, mówią odkąd dokąd, więc od jedynki nad do 5 dych w głąb, no i pozostało wpisać mi w nawiasie dowolny tekst, na przykład nikomu nieznany kanał CNC krok po kroku. <laughs> No i oczywiście zmniejszyć troszeczkę rozmiar, więc troszeczkę tutaj potweakowałem pozycję i wielkość liter, troszeczkę się przesunąłem jeszcze po X, żeby się lepiej wycentrować. No i cyk, mamy ładne CNC krok po kroku. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądać na maszynie i w rzeczywistości.
Wcześniej wpisane I0 oznaczało zerowy kąt do X, wpiszmy sobie teraz dla odmiany na przykład I30, czyli pod kątem 30 stopni jakby w górę w prawo. No i oczywiście znów pozycja startowa jest zupełnie błędna, no bo lecimy od środka do góry, czyli daleko poza kostkę, ale jeżeli troszeczkę potweakuję sobie J, czyli wielkość, oraz X, Y, czyli początek mojego tekstu, no to jestem w stanie dojść do mniej więcej czegoś takiego, co zdaje się być z grubsza wycentrowane na kostce i wyglądać ładnie. No to co? Spróbujmy to teraz odpalić. No i cacy, bezproblemowo, czas na inny tryb, czyli zamiast P0 wpiszę sobie teraz P1. P1 mówi maszynie o tym, że nie grawerujemy tekstu, tylko grawerujemy inkrementalne, przyrostowe numery seryjne. Każde kolejne puszczenie detalu, czy też kolejnego detalu, będzie teraz powodować ustawienie kolejnego numeru seryjnego, w którym liczba znaków będzie równa liczbie haszy, które wpisałem w nawiasie, czyli będziemy mieli pięciocyfrowy numer seryjny. No i oczywiście potweakujemy sobie troszeczkę pozycję, wielkość, no i każde kolejne puszczenie, jak widzimy, faktycznie przyrasta nam o 1. Jeżeli chcę to wyzerować, wystarczy, że wywołam G47P1 i w nawiasie wpiszę 0, to będzie wyzerowanie numeru, ewentualnie dowolny numer, od którego będę chciał później zacząć. Czyli na przykład jeżeli zepsułem sztukę dziesiątą, no to wpiszę sobie G47P1 w nawiasie 10 i kolejna sztuka, którą uruchomię, również będzie miała wtedy numer 10, a kolejne będą oczywiście inkrementalnie sobie rosły na 11, 12 i tak dalej. No i kolejne przebiegi oczywiście już Wam przyspieszę, bo zera będą dokładnie takie same. Jedyne co, na końcu będzie nam się teraz pojawiać jedyneczka. I teraz bez żadnych zmian w programie wciskam kolejny raz zielony, powinna się pojawić w tamtym miejscu dwójka. No i oczywiście moglibyśmy tak lecieć do 9, 9, 9, 9, 9, po czym z powrotem wrócilibyśmy do zera. Ostatni, trzeci tryb to grawerowanie znaków z tabeli ASCII, bo jak widzicie, próba wpisania na przykład znaku nawiasu w tekście grawerowanym kończy się wyświetleniem na dole sterownika komunikatu błędny kod. No bo jakby ma dwa nawiasy w sobie i albo ma niezbilansowane nawiasy po lewej i po prawej, no i on się z tym gubi.
Natomiast na szczęście nie jest to problem. Taka tabela ASCII jest dostępna zarówno w instrukcji papierowej, jak i na sterowniku, jak i na stronie internetowej. Generalnie można wziąć też dowolną inną tabelę ASCII i widzę, że nawiasy zamknięte, otwarty to kody 40 oraz 41. Więc co teraz zrobimy? Skopiuję sobie tą linię wywołującą mi grawerowanie 47 i zrobię na początek P40, później P0 z tekstem, a później 41. I po delikatnym dotweakowaniu pozycji po X powinien mi wyjść napis składający się z nawiasów, których normalnie nie mogę wygrawerować, no i oczywiście dowolnego tekstu w środku pomiędzy nimi. Natomiast oczywiście nic też nie stoi na przeszkodzie, żeby grawerki wywołać z poziomu oprogramowania kamowskiego. Jedyna różnica jest taka, że wtedy trochę ciężej robić numer seryjny, prawda? No bo jakby każdy program musiałby mieć osobny program stworzony. Ale tak długo jak to jest zwykły tekst, mogę wybrać sobie pismo techniczne, wpisać znów nazwę zupełnie nikomu nieznanego programu kanału na YouTubie, wpisać wymiary czcionki, wpisać, jak będzie wymiarowana i jak głęboko. No i program, który dostajemy, jest prosty, szybki, bardzo podobny do tego z G47. Ewentualnie dzięki CAMowi mogę też bardzo łatwo zmienić układ tego tekstu i zrobić go w szyku kołowym. Z palca G47 niestety nie ma takiej możliwości, natomiast w CAMie jak najbardziej to nie jest żaden problem. Wystarczy wybrać po prostu rozkład kołowy, jego promień oraz wielkość liter dopasować do danej sytuacji. Jak też oczywiście G47 miał to do siebie, że pozwalało nam na wybór tylko jednej domyślnej czcionki. Tutaj natomiast mogę wybrać dowolną czcionkę Windowsową, nawet jakąś taką bardzo fancy, Monotype Cursiva. Brzmi super, zobaczymy, jaki da to efekt. I znów oczywiście troszeczkę dopasować gabaryt, natomiast tutaj zaleta jest taka, że już względem środka, więc idzie to troszeczkę szybciej i łatwiej niż bezpośrednio na maszynie. A jeszcze tylko ta szerokość, no to coś takiego.
Przy czym taka grawerka oczywiście będzie trwała znacznie dłużej, no bo jednak każda litera składa się jakby z dwóch linii, a nie tylko środkowej single line. Co za tym idzie, że no musimy się liczyć z tym, że ta grawerka po prostu potrwa dwa razy dłużej niż taka standardowa jednoliniowa. No i na sam koniec pozostało nam jeszcze grawerowanie na innych maszynach. W wypadku maszyn firmy Kitamura napisałem kiedyś taki skrypt dla jednego z klientów. Cykl jest napisany z angielskimi komentarzami, bo też klient jest niepolskojęzyczny. Wystarczy wpisać sobie dowolną treść, którą chcę wygrawerować i w zielonym polu pojawia nam się kod, który spowoduje nam zrobienie tej grawerki. Jeżeli jesteście użytkownikami Kitamury, odezwijcie się do mnie, podeślę Wam taki cykl i powiem, jak on dokładnie działa. Nic trudnego, wystarczy zainstalować sobie 2-3 pliki na maszynie i skorzystać z tego kalkulatora, żeby określić dowolną treść, którą chcecie wygrawerować później w rzeczywistości na obrabiarce. Tak samo też potrafi on oczywiście grawerować numery seryjne, bo to było wymaganie u tego klienta, żeby numery seryjne również były dostępne. Wszystko działa dokładnie jak w Haasie. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. Jak widzicie, jest to trywialnie proste, znaczy się nie trzeba umieć właściwie nic. To jest prosty, krótki program i nawet jak nie pamiętamy, jak dokładnie wygląda struktura, klikamy Helpa i wszystko jest na wierzchu. Także mam nadzieję, że pozwoli Wam to podpisywać na przykład przyrządy specjalne, szczęki, czy też nawet detale dla klientów, chociażby numerowane jako numer seryjny. Jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania, czy też dzielenia się z znajomymi, którzy też mogą się z tego filmu czegoś nauczyć. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to proszę na dole w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku już za tydzień.